Witajcie moi kochani, tutaj Patrycja z tej strony. No dziś mamy początek nowego miesiąca. Jak wiecie, pewnie sami też czujecie, że dużo się dzieje energetycznie. No wrzesień dla mnie był po prostu <laughs> za dużo tego wszystkiego było, ale wiecie co, ja dzisiaj oglądałam taki przekaz, przekaz właśnie na październik, na październik, co się dzieje w ogóle z naszymi emocjami i jeszcze końcówka września i to się po prostu zgadzam z tym, że dużo jest teraz, pojawia się na naszej powierzchni, wychodzi z zewnątrz, można powiedzieć, dużo negatywnych emocji. Może mieliście coś takiego, że przynajmniej ja miałam tak, że takie przebłyski były, nagle przypomniałam się rzeczy z mojego dzieciństwa, co było i jakby to wszystko wychodziło, było usuwane, więc um, napiszcie, czy mieliście tak. Także ja miałam taki wrzesień, no ponoć ma tak być do połowy y, października, czyli jeszcze za jakieś dwa tygodnie, no ale jeszcze w październiku i na początku listopada mamy zaćmienie księżyca i zaćmienie słońca i też będziemy w tym korytarzu dużych zmian, które, nie wiem, jak sami wiecie, y, będą, odczujemy jeszcze przez najbliższe sześć siedem miesięcy. Jedno i drugie zaćmienie. Także dużo się dzieje energetycznie, emocjonalnie, <laughs> dosłownie wszędzie. Także bardzo i to jeszcze wchodzimy w okres zimy, że w okres lata jest, gdzie wychodzimy na zewnątrz, gdzie można powiedzieć otwieramy się na zewnątrz, a zima, to nawet sami też zauważyliście, że wolicie siedzieć w domu, wolicie w cieple siedzieć. Zazwyczaj chowamy się też i nie wychodzimy aż tak często jak w, w czasie lata. Także dzisiaj, także możemy się spot-, możemy, może tak być, że będziemy mieć jeszcze troszeczkę takich emocji, które zwalniają i troszeczkę będziemy mieć dużo takich turbulencji, ale potem mamy jeszcze zaćmienia, także też będzie ciekawe, ciekawy miesiąc będzie październik i listopad. Ale dzisiaj nie będę o tym mówić. Chcę Wam dzisiaj przekazać, witajcie kochani, witamy na czacie <laughs> w sobotę pierwszego.
Dzisiaj chcę przekazać Wam taką bardzo cie-, taki bardzo ciekawy przekaz, informację, którą dostałam wczoraj. I jak sam tytuł mówi o Palo Santo. Każdy chyba wie, jak Palo Santo wygląda, dużo jest do odkażania, szczególnie albo ja na przykład używam albo szałwi do odkażania, albo Palo Santo. Słyszałam, że tak jest, tak wycinają już to drzewo, że drzewo jest już zagrożone, bo tak jest popularne. Także y, ostatnio znalazłam olejek Palo Santo. Na razie nie pokażę Wam, ale bo gdzieś położyłam i nie pamiętam gdzie, ale istnieje olejek eteryczny o nazwie Palo Santo. Jest on bardzo mocny i wczoraj weszłam w energetyko, energetykę tego olejka i sama się zdziwiłam, jakie informacje dostałam. Więc tutaj Wam przeczytam. To jest taki zbiór informa-, troszeczkę taki zbiór informacji, co się, co się dzieje i um, trochę byłam zdziwiona, ale ja zaraz Wam wszystko wytłumaczę, więc zaczniemy tak. Pierwsze to jest tak, co to jest historia, czyli nasza historia ludzkości. Historia to przedstawienie faktów, różnic i zrozumienia czegoś, co może przeciążyć waszą podświadomość. Czyli tutaj wszystkie wydarzenia, yy, można powiedzieć, w historii ludzkości, czyli jakieś konflikty i tak dalej, jak sami wiecie albo sami czujecie, kolektywną świadomość ludzkości. <clears throat> I w jaki y, podświadomość to też zapis, ruch w czasie i przestrzeni, zrozumienie. Na poziomie podświadomości zawsze trwacie <clears throat> i przybieracie inną formę zgodną z waszym potencjałem i zdarzeniami. Czyli zawsze wybieramy, bazując na podświadomości, łączymy się z duszą i jeżeli na przykład chcemy inkarnować na, na poziomie na przykład z naszym potencjałem, z naszymi zdolnościami i co chcemy przekazać albo co chcemy wnieść w dany układ na przykład albo w daną konstelację. Dlatego też wielu z nas znalazł, wszyscy może znaleźliśmy się na Ziemi, dlatego że jest to miejsce, gdzie możemy się rozwinąć, zrozumieć, przejść wiele lekcji dla naszego zrozumienia. <clears throat> Czytam dalej. Dla podświadomości ważny jest podmiot rzeczy, wszechstronność i nieograniczona Odbiór informacji. Jak sami wiecie, nasza podświadomość wszystko zapisuje, cokolwiek by to miało nie, nieistotnego, istotnego, po prostu tam jest nie, nieograniczony ilość informacji potrafi za, y, zawierać. I ja kiedyś rozmawiałam, powiem tak, z, z takim znajomym, który jest terapeutą, i on mi powiedział, że my w ciele, w ciele zapisujemy bardzo dużo, bardzo dużo tego świadomi, co, co jest przechowywane. I powiem Wam, jak na przykład idziecie na różną taką terapię, nagle, może mieliście taki, um, tak też, że nagle po prostu dostajecie taki paraliż i widzicie wiele rzeczy albo czujecie wiele rzeczy, które było w waszej przeszłości i nagle to się pojawia i macie te same uczucia, co mieliście tam w wieku trzech, pięciu lat, albo jeszcze i wcześniej. Także nasze ciało dosłownie wszystko zapisuje. <clears throat> I tak, informacje, która podświadomość ściąga, nie tylko jest napisane na, za pomocą wszystkich naszych zmysłów, po prostu ściągają poziomo, żeby zrozumieć, bo podświadomość bazuje na ilość, na informacji. I teraz tak, nagle dostałam taki jakby przeskok i pokazano mi krzyż. Tutaj nie wchodzę w żadne aspekty religijne, tutaj nie o to chodzi, ale też po prostu to jest, ja na to patrzę jako to, co jest na górze i na dole, to, co jest na, można powiedzieć, na wschodzie, na zachodzie, czyli połączenie dwóch światów poziomych, poziomego i pionowego. No, krzyż występuje w wielu, wielu tradycjach, wielu religiach, także ja tutaj nie wchodzę, nie wchodzę w jakiś aspekt chrześcijański, czy to jest dobre, czy niedobre. Jest. Więc tak, krzyż to odbiór zadań, odkrywanie zasób wiedzy na pograniczu wielu przestrzeni. Dla krzyża czas jest matrycą uporządkowaną, ale też symbolizuje straty i ograniczenia. Tu wiedza absor- absorbowana jest z przestrzeni według określonych zasad i wpływów. I to może, zobaczcie, jeżeli na przykład mieliśmy tam wpływ chrześcijaństwa na początku, jak na to nas skategoryzować w odpowiedni sposób i jakby narzucić taki jedną ramę tylko świadomości, tylko jeden zasób wiedzy, a resztę było odrzucane, przynajmniej ja tak na to patrzę. I tylko tak ma być, tak ma być, tak mamy słuchać i nic innego mamy po prostu nie, nie myśleć, tylko wykonywać rozkazy, <laughs> tak jak mówię. I według, um, według Palo Santo to czas to jeden wariant, niekoniecznie błogo, ale zrazu, raczej zrozumienie opcji. Matryca to inaczej wiedza, która jest trochę w innych kolorach i odcieniach. My widzimy na Ziemi jeden, można powiedzieć, kolor fioletowy jako kolor fioletowy, ale jeżeli byśmy znaleźli się gdzieś tam we wszechświecie, to inne rasy by zupełnie inaczej widziały kolory, inaczej by miały, rozumiały kolory i ich znaczenie. Może by nasz przykładowo kolor fioletowy widziały w kolorze zielonym albo niebieskim, przykładowo daję. Także my tylko mamy taki punkt widzenia na dany kolor, a wszechświat ma zupełnie inny punkt widzenia, tak powiem. Matryca <laughs> trochę. I tutaj też chcę nawiązać, że to wszystko zależy od matrycy, która jest, e, można powiedzieć, który, do której jesteśmy połączeni i każdy układ, każda konstelacja, bo e, na przykład nasza, czyli Droga Mleczna, ma jeden taką matrycę, która jest na zewnątrz jej i ta matryca pomaga jej, e, to jest jakby taki szkielet i pomaga wymienić informacje, zrozumieć. E, tam też zapisane jest, jak mi powiedziano, cała historia, wszystkie możliwości, wszystkie czas. E, I tam jeszcze, jeszcze wiele informacji. To jakby kronika Akaszy albo całe, całe nasze, można powiedzieć, D N A, które jest zapisane nad nami i my możemy mieć dostęp do tego. Także przynajmniej ja tak to widzę. Nie? Czyli tak, matryca umożliwia Wam dostrzeżenie prawdy, bo tylko o znaczenie prawdy chodzi. Do kronik Akaszy albo do tej matrycy, to zrozumienie prawdy i tylko będzie to nasze postrzeżenie prawdy będzie i będzie tylko dla nas zrozumiałe. Czyli matryca to jest obszar, który widzicie albo też czujecie.
Oświecenie to inaczej, czyli oświecenie, które na przykład dostał Budda, albo też można powiedzieć, jeżeli coś zrozumiemy, to nagle mamy taki, tak jakbyśmy się otworzyli na coś innego i tak wow, po prostu wreszcie, wreszcie, wreszcie wiem, o co w tym wszystkim chodzi. Czasami ma, niekoniecznie w takich zbiegach okoliczności mamy, czasami mamy, gdy e, ma, dostaniemy jakąś informację i nagle takie, o już wiem, coś w tym się je, tak powiem, nie? To jest takie jakby oświecenie. Oświecenie. Czyli tak, oświecenie to inaczej rozszczepienie, zrozumienie innej kategorii czasu jako czas, to inaczej współpraca między wyższymi świadomościami w celu zrozumienia jaźni i przestrzeni. Czas to zgromadzenie wiedzy. I jeżeli e, ma, my jako ludzie mamy, no, funkcjonujemy w trzy D, ale tak naprawdę jeżeli byśmy wysz, wyszli ponad trzy D, no na razie to nie jest możliwe, ale jeżeli byłoby to możliwe, musieliśmy my fizycznie się podnieść na to, mieć dostęp do wielu wszechświatów, do wielu informacji. Tutaj jest, e, można powiedzieć, tu trzeba też troszeczkę uważać, bo jeżeli mamy dostęp do wielu wyższych informacji, ta informacja, jeżeli przechodzi przez nasze ciało, ona musi dojść do ziemi, także tutaj bardzo jest ważne uziemnienie się. Dobra, to na tyle, moi kochani, przekazu. Napiszcie, co, co czujecie, bo te informacje po prostu one przechodzą. Ja tak, jeżeli ja po prostu wziąłem w prawie pisałam, więc ja nawet się nie zastanawiałam, co ja piszę, tylko po prostu to szło sznurkiem, takim ciurkiem fajnym. <laughs> I napiszcie, co czujecie. Sama jestem ciekawa waszych, waszych komentarzy, waszych opinii. Także to na tyle na dzisiaj. Dwie, trzy rzeczy są, czyli tak, jedna rzecz to jeszcze są miejsca na mój kurs o olejkach, także szczegóły są na dole. Kurs zaczynamy w ten poniedziałek o godzinie siódmej, czyli ósmej godziny w, w Polsce i trwa jakieś dziewięćdziesiąt minut. Druga, to te szczegóły są na dole. Druga jest rzecz, też to na dole umieściłam grupę do, na Telegramie, także jeżeli chcecie, możecie się zapisać. A trzecia rzecz to jest książka na Amazonie. Wiem, że wiele osób nie lubi kupować książek na Amazonie. Ja też nie lubię tam kupować różnych rzeczy. Staram się jak najmniej, ale jeżeli mieszkacie w krajach, na przykład w Ameryce albo w Kanadzie i koszty wysyłki plus tło jest po prostu bardzo skomplikowane, to podaję linka na dole. A jeżeli chcecie bezpośrednio książkę ode mnie kupić, to możecie do mnie napisać.
nawet na te inny. Także bardzo Was zachęcam. I życzę Wam wspaniałego, ciepłego, słonecznego weekendu przede wszystkim, dużo ciepła. No i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa.